Cześć widzowie! Niedługo święta. Właśnie dlatego będziemy ubierać choinkę. Będzie kwiatowa i bombkowa. Kolory bombki tej biały, a kwiata fioletowy. Zabieramy się do wieszenia bombek i kwiatów. Tata już powiesił lampki i gwiazdę. Zaczynamy ubierać choinkę. Ciekawe, jaka wasza jest choinka. Napiszcie w komentarzach. Może za rok będę ubierał w takim samym kolorze jak wy. Jak widzicie, kwiaty fioletowe już są na choince. Teraz czas na białe bombki. Wow! Już jest ubrana choinka tak ładnie. Tata zaraz ją przestawi, podłączy kable z lampkami i zobaczymy, jak będzie wyglądać ze światełkami.